Już za nami. O kurwa.
O kurwa, co tam się stało?
Mam dach ma Ksander, dach ma.
Wracamy, Ksander, do ciebie.
Mam robić luz.
No jak myślisz, no... Jak tam u was?
Co tam dziweczko, co tam dziweczko, e? Ty Pietruchanie!
13. Nie wiem, Jerry, no to co?
Ej, ale dlaczego nie... O co wam chodzi, powiedzcie?
Pierwszy raz jadę w konwoju.
Zrobiliśmy konwój, wiedziałem, że w pierdol dostaniemy. Czemu nagle jest kurwa płacz znowu?
Rurach.
O co wam chodzi, kurwa? O co wam chodzi? Zrobiłem mu ten konwój. Ja pierdolę, co nie zrobię, to jest kurwa źle. Ja nie wiem, ja nie rozumiem tego, totalnie. Totalnie tego kurwa nie staram się to zrozumieć, ale kurwa nie mogę tego zrozumieć. Nie mogę. Nie mogę kurwa tego zrozumieć. Nie mogę.
Gdzie są?